Dobra.
A możesz mi dać
To jak wy, jak to... Czekajcie. Z kim mam Z kim mam
Gdzie to jest?
Tak? A wam też tańczycie. Potem ja przyjmuję mikrofon. Tak, te dwie, a potem jak jest...
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słuchali, jak żywi, jak żywi. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Anioł pański kuranciki wycina, wycina, skąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Już Maryja Jezuleńka powiła, powiła, nam wesele i pociecha stąd miła, stąd miła. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem.
Oklaski wielkie, zapraszamy. Uwaga, król Baltazar przybył. Chodź tu wyżej, wyżej, wyżej. Witamy! I tańczymy Królowi Baltazarowi! Anioły z nieba specjalnie przyszły, by królowi zatańczyć, a my klaszczemy! Tutaj musi być przejście zrobione dla pozostałych króli, więc trzeba się przesunąć na tamtą stronę, kochani. Tu musi być przejście.
Słuchajcie, moi drodzy, robimy przejście między ratuszem a samochodem z nagłośnieniem. Dobrze? Robimy luk.
Gdzie nasi wolontariusze? A my z przytupem! Taniec dla króla Baltazara! Ale już jakieś widzę kolorowe baloniki. Przechodzimy tam, kochani wszyscy. Tu nie będziecie nic widzieć. Tam, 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 pod nasz sklep Rossmann. Zapraszamy bardzo serdecznie. Po tamtej stronie proszę się przejść. Zapewniam, że to będzie najlepsze miejsc, najlepsza miejscówka. Przygotowujemy głosy, jak ktoś nie zna tej kolendy, na refren. I z całego serca zaśpiewajmy! Zaśpiewajmy kolendę głośno! Uwaga! No kochani, ale to, to potrafią wszyscy.
Urodzin i chcemy w tym roku trochę więcej czasu poświęcić temu naszemu wielkiemu kardynałowi, który właściwie obronił Warmię przed protestantyzmem. I jeszcze, co jest bardzo ważne,
Uwaga! Umpa-pa! Umpa-pa! Przybiegli, dzieciaki! Biegniemy w miejscu! Umpa-pa!
Anioł pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak Hejże
Głośno!
Narodził się Betlejem. Głośno! Machamy! Kto słyszy i śpiewa, to macha ręką. O, coś mało. Kto ma więcej miejsca, może potańczyć, poprosić w haczyki, haczyki.
Tak? No. Okej.
Bardzo ładnie.
Więc idziemy stąd. Tu jest pierwsza inscenizacja, druga będzie teraz,
Przepraszam, odwrócę. Bo tam było zdjęcia. A jak do telewizji, to niech będzie ładnie.
a trzecia przy, na Placu Solidarności przy stajeni. Jak królowie złożą dary,
Jak tu są moi uczniowie, to zapraszam tutaj do aniołów. Od serca do ucha, słuchajcie! Śpiewamy! Pastorałka! I tu jak ktoś nie zna, to tańczy. Kto zna, śpiewa.
Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego z godnością, godnością. Niech mu wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę.
Kochani, jest okazja! Panie proszą panów, panowie proszą panie i tańczymy Panu Jezusowi! Uwaga, głośno! Kochani, klaszczemy i już tutaj zbliża się, zbliża do nas się król Kacper europejski. To ma blisko. Trzeci to azjatycki, to chyba najdalej. A teraz, kochani, jest mróz. Zimno wam? Wóz będziemy śpiewać, ale kochani, proszę i przy okazji powiem ogłoszenie, że najpierw w orszaku ruszają królowie. Witamy króla Kacpra i kardynała Hozjusza. Witamy bardzo serdecznie i skrzypi wóz. Witamy ich serdecznie. Śpiewamy, a potem jeszcze będą porządkowe sprawy. Musimy króla godnie przywitać. Król Kacper, skrzypi wóz.
Na full muza i śpiewamy. Powtarzamy!
Orszak Trzech Króli po raz jedenasty w Olsztynie. Jak jest dla was to święto, to spotkanie dzisiejsze?
No, moglibyśmy by, patrząc na to, powiedzieć, że to wielkie święto.
Wiceprezesem Stowarzyszenia Mediatorów Polskich.
Kolenda, ko kochani, dajmy z siebie wszystko! I głośno! A cóż to za dzieciątko? Hej, kolenda! Głośno! Cóż to za dzieciątko? Króla Kacpra i Baltazara! I Anielicę! Hej, kolenda! Z tej strony do szopy! Szybko przebiegali! Hej, kolenda! Kolenda, cichutkie, malutkie!
Witam serdecznie. Mam króla Melchiora, tak?
I z przytupem!
To już trzeba powiedzieć, niebywała sytuacja, nie?
Klaszczemy, machamy, pozdrawiamy!
Na scenie. Oni podobno z tamtej sytuacji, z tamtej strony mają.
Prawo, prawo, lewo, do przodu, do... O, słuchajcie, widzę w szybach, że zbliża się orszak. Nasz kochany orszak z Melchiorem. Azja przybyła, słuchajcie, witamy. Wielkie brawa, my was tu po góralsku witamy i warmińsku witamy.
Zróbcie przejście, kochani. Wszystkie chorągwie idą na wysokość apteki. I wszyscy, którzy są wystrojeni na wysokość apteki, a króla z dworem zapraszamy tutaj najbliższym do nas. Pozdrawiamy króla Melchiora, brawa ogromne! Z dalekiej Azji! Patrzcie, jeszcze do okulisty zdążył zajść. Brawo! Witamy króla Melchiora!
Udało ci się, udało się, chodź.
Zmęczony, ale jest!
Halo, gospodarze! Zbudź się! Macie gościa! Przywitajcie kardynała Stanisława Hozjusza, obrońcę katolicyzmu w dawnej Polsce, który niestrudzenie przez dwadzieścia osiem lat poświęcał się sprawom Kościoła, sprawom wiernych. Dziś będzie ambasadorem ważnych gości, a w nadchodzącym roku Słowa Bożego i spraw warmińskich.
Witajcie, dobrzy ludzie! Jako opiekun świętej ziemi warmińskiej przyprowadzam wam tu zacnych, tajemniczych gości. Podobno mają dary od każdego, kogo spotkali, jak i również wasze pragną zanieść do tego, kogo szukają. Kimże oni są? Niech nam się przedstawią i czego od nas oczekują. Zapraszamy do Warmińskiej Izby.
Żidojta, ludziska, prosiewa, siadajta kele stoła, jodła i na psitku ze zadby zogwołt.
Dziękujemy, ale nie możemy się zatrzymywać. Tak jak zapisano w księgach, my trzej mędrcy ze wschodu wyruszyliśmy, by oddać cześć maleńkiemu Bogu. Gdzie nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i wyruszyliśmy, by oddać mu pokłon. Jestem Kacper i chcę podarować Panu świata cenne złoto.
Jam król Melchior. Dostałem znaki, że narodził się ktoś najpotężniejszy. Chciałem oddać mu pokłon i złożyć w ofierze wonną mirrę jako znak nieśmiertelności.
Ja przychodzę tutaj z dalekich krain. Jestem Baltazar, afrykańskich państw monarcha. Słyszałem, że gdzieś tu spotkam tego, który przyszedł na świat, by nieść pokój ubogiemu. Przynoszę mu kadzidło pachnące, wyraz czci i chwały.
Poziom woma ślipsiajta na gwiazdury, z Panem Bogiem, my woma będziewam śpiewać piękne kolandy.
A zanim będziemy śpiewać te kolandy, wysłuchajmy pewnej rozmowy, zanim królowie dosiądą swoich wierzchowców.
Nie mogę się doczekać Bożego Narodzenia.
Tak ci śpieszno do tych całych wygłupów. Choinka, klaun Mikołaj, jakaś stajenka.
No co ty, to mnie nie obchodzi. Ale starzy obiecali mi nowy smartfon. Ten już się do niczego nie nadaje.
Witajcie! Wybieramy się w ciekawą podróż. Idziemy do Betlejem.
A co nas to obchodzi? Idźcie sobie gdzie chcecie.
Przecież słyszałam, jak czekacie na Boże Narodzenie.
No właśnie. Nie rozumiem tego całego czekania. Czemu starzy nie mogliby mi dać tego telefonu już teraz? Po co te całe ceregiele?
Też tego nie rozumiem.
A ja nie rozumiem was. Po co nowy model telefonu? Stary już nie działa.
Co to za pytanie? Oczywiście, że działa, ale nie ma już tylu funkcji. Już nawet wstyd go wyjąć przy znajomych.
A co ja mam powiedzieć? Ostatni model dostałem rok temu na gwiazdkę.
Co robicie z tymi telefonami, których już nie używacie?
Jak to co? Wyrzucamy.
Albo zanosimy do szkoły. Czasem zbierają takie rzeczy.
Albo jak się uda, to sprzedajemy biedniejszym. Oni będą zadowoleni i my mamy jakiś pożytek.
Kiedyś miałam takiego kolegę. O, jak się ucieszył, jak sprzedałam mu swój stary smartfon. Marne grosze w kieszeni, ale zawsze to trochę.
Powiedziałeś, że miałeś kolegę, to znaczy, że już nie masz?
Mówisz o Antku? Odstawał od nas.
Co to znaczy odstawał?
Nosi boomerskie ciuchy, słucha innej muzyki, nie pasuje do nas.
Więc go wymieniliście na inny model.
Nie zupełnie, to tylko tak wygląda.
Nie dbacie już dziś o coś trwałego. Jak wam nie pasuje, to wymieniacie. Robicie tak z rzeczami, zanieczyszczając środowisko.
Chodźcie, słuchajcie, do przodu, dobrze. Proszę. Aha, a nie, przepraszam. Dobra, za, wy możecie iść.
Kochani.